Siemka, z tej strony Squbany, a w tym odcinku chciałem wam zaprezentować jedną z moich bitewek na odrodzeniu, czyli trybie, który aktualnie jest w grze i chyba już niedługo zniknie, więc trzeba korzystać jak najwięcej, a jest on bardzo fajny i myślę, że można by go śmiało nazwać, że jest to najlepszy w ogóle taki tryb w grze. Może nie ma on zbyt wspólnego z realizmem, no tryb realistyczny nie jest aż taki korzystny jak ten tryb, ponieważ na odrodzeniu mamy trzy życia, co daje nam jakby no trzy razy więcej korzyści, można tak powiedzieć, no bo żyjemy dłużej, robimy więcej, zarabiamy przez to więcej i dostajemy więcej expa, co się opłaca, jeśli robimy jakąś nową linię lub zarabiamy właśnie. No i kolejny plus to to, że czołgi, jakie tu bierzemy, nie muszą być chyba ulepszone na maksa, z tego co wiem. Możemy grać tu też stokami, ale tu nie jestem pewien. Na pewno na realistykach yy, nie trzeba mieć chyba topowych. Na rankedach trzeba mieć topowe, a tu chyba nie trzeba mieć topowych. No to zresztą zobaczę po odcinku, ale wydaje mi się, że tu możemy i na stoku wejść, co też jest y, oczywiście plusem, no. Zwłaszcza jeśli chodzi o expienie, no bo co to za filozofia sobie najpierw <laughs> expić czołg na zwykłych bitwach, a później dopiero jak już mamy topowy przyjść na odrodzenie. Dobra, ale my tu gadu gadu, a ja tu gram sobie W Z tą ósmotierową, która świetnie zarabia na tym trybie, więc jeśli ją macie, to serdecznie polecam. Naprawdę się nadaje. No, jedyne co to wiadomo, jesteśmy takim dosyć pożądanym celem, mamy dosyć mało H P jak na ten tryb, bo wiecie, tu wszystkie te moce są takie, że potrafią nas zmieść na strzał, nawet jak komuś dobrze polosuje, więc no trzeba uważać. Przypominam, że to już ostatni dzień na skorzystanie z promocji zorganizowanej przez Huawei wraz z AppGallery. Rozchodzi się oczywiście o akcję, dzięki której za każdy zakup w grze WoT Blitz, ale nie tylko, bo promocja obejmuje także inne gry takie jak Top jedenaście, Game of Sultans, Lords Mobile oraz Marvel Strike Force, otrzymujecie zwrot środków aż pięćdziesiąt procent w postaci punktów Huawei. Załóżmy, że kupiliście coś za dwadzieścia złotych, wraca do Was dziesięć złotych w postaci punktów Huawei, które możecie przeznaczyć na dalsze zakupy. Jeśli chcecie skorzystać z oferty, musicie pobrać AppGallery, link jak zwykle w opisie pod filmem. Następnie tworzycie konto i logujecie się na nie. Pobierzcie WoT Blitz za pomocą właśnie AppGallery i cieszcie się ze zwrotu środków. Musicie się pospieszyć, ponieważ promocja trwa do dziś, czyli do trzydziestego sierpnia. No i ogólnie ten tryb jest taki, że w pierwszej fazie bitwy raczej trzeba tak na spokojnie podchodzić do tematu, nie pchać się na pierwszą linię. No ja tu już pierwszy raz teraz widzicie padłem. No i biorę sobie piorun łańcuchowy na poziomie pierwszym i uderzenie wilka na poziomie pierwszym, no bo na więcej mi nie stać, ale zobaczyłem, że mam trochę <laughs> już tej, już tej energii, więc myślę, że na następny raz będzie coś fajnego. No i teraz T czterdzieści dziewięć, proszę bardzo, na moim respie się pojawił. No ja się bardzo szybko mu odwdzięczyłem za to, co on mi zrobił.
No i na dwa strzały y, poszedł. <coughs> No jej, jeszcze trochę kaszel mnie męczy. Dobra, jedziemy z powrotem na moją <laughs> ulubioną pozycję, czyli do krzaczka, gdzie by the way <laughs> ostatnim razem padłem, ale tym razem mam nadzieję, że się to nie powtórzy. Isu na moim celowniku, bardzo fajny cel. No i dostał za czterysta siedemdziesiąt, nie było to jakieś mega losowanie, ale nie mogłem go jeszcze tą moją mocą potraktować tym zarażaniem, ja to tak nazywam. Wtedy by dostał dużo większe obrażenia, a teraz z kolei uznałem, że mi się nie opłaca, bo i tak miał już takie low, więc olałem. Ale już teraz mi się to odnowiło, więc szukam tylko jakiegoś fajnego celu, który ma dużo H P i można by to śmiało na nim użyć. Jest jeszcze takie drugie zarażanie, pewnie o tym wiecie, że jak, jak zarażacie tego gościa i on się rusza, to mu to zabiera obrażenia. I niektórzy są tacy <laughs> po prostu durni, że faktycznie dostają to zarażenie i jadą, panikują w ogóle, jadą jak najszybciej i momentalnie im to <laughs> H P wyparowuje. No to jest trochę śmieszne i dla mnie niezrozumiałe, czemu jeszcze się tego nie nauczyli, skoro to już troszkę jest w grze, a no, no cóż, niektórzy potrzebują więcej czasu. No, bo właśnie tutaj sojusznik mój niedawno tak zrobił i to mi się przypomniało, bo dużo jest takich śmiesznych sytuacji, <laughs> kiedy oni dostają to zarażenie i tak cisną maksymalnie do przodu. To jest niemądre. Okej, ja tutaj sobie blenduję w nadziei, że tam to Isu gdzieś stoi, ale chyba to nie był Isu, chyba. Znaczy Isu tam stał, ale chyba nie dostał, bo <laughs> miał za mało H P, ale tak miałem przez chwilę nadzieję, że ten dwa pięć dwa ode mnie dostał na ślepo. Ale to raczej mało prawdopodobne, bo on jest raczej twardy i tak bez przymierzenia na ślepo to byłoby ciężko to robić. O, proszę bardzo, teraz buzetka prawie full H P, no i proszę bardzo dziewięćset dwadzieścia dwa na strzał, no to jest coś pięknego. I przy okazji mamy bardzo szybkie przeładowanie, więc no gdyby ktoś jej nie sprzątnął, to pewnie ja bym to zrobił. Ale ktoś mnie uprzedził. No i teraz powoli wjechałem trochę na ich teren i poluję na tego A M X-a, który ma to cofanie w czasie, którego właśnie użył, więc już na pewno teraz go nie użyję. Ja mam to jeszcze T czterdzieści dziewięć z tyłu. Miałem oczywiście nadzieję, że mój sojusznik się z nim tam upora, ale niestety nie. Ale fajnie ktoś mnie obrócił, naprawdę. To teraz to było świetne, po prostu idealne. Tak mnie ktoś obrócił, żebym wprost na tego <laughs> T czterdzieści dziewięć, którego, który niczego się nie spodziewał, w ogóle nie wiem, co on robi. Zamiast się schować za tym budynkiem, bo on nie ma szans mnie objechać tak naprawdę, to on wyjechał na mnie tak totalnie na pałę. On chyba chciał zginąć, wiecie? Tak odczuwam, takie mam wrażenie, że on chciał zginąć, albo po prostu był yy, niemądry. <laughs> No bo nie wiem, jak to wytłumaczyć.
Dobra, dwa pięć dwa na moim celowniku, zaraziłem go i proszę bardzo osiemset trzydzieści trzy, no ale niestety dostaję od czegoś w tył, ale spoko, spoko, bo mam teraz full, czyli biorę wszystko co najlepsze. Inferno, nacięte pociski dwa i moc nadprzyrodzona jedynka. Jakby tu była jeszcze moc nadprzyrodzona dwójka, och, to byłoby świetne, ale chyba by mi nie starczyło energii. Okej. No i teraz to mam taki zestaw mordercy, bym <laughs> powiedział, czyli no wszystko, co może sprzątnąć przeciwnika na jeden dobry strzał. Co zaraz zresztą zaprezentuję, bo <laughs> będę miał taką okazję. Bardzo proszę, W Z sto jedenaście widzicie na moim celowniku. Ja sobie spokojnie celuję, przymierzam. tysiąc osiemset i W Z-ki nie ma. I przy okazji to było jej ostatnie życie, więc odsyłam ją na dobre do garażu. No trochę smutne. Z jej perspektywy oczywiście, bo z mojej to było zarąbiste, no. I teraz strzał W M X-a niestety nie trafiony. Jakby to, jakby ten strzał był trafiony, to było super. No zawsze to jeden frag więcej. Ale no niestety działo W Z nie jest idealne pod wieloma względami, jak na przykład celność. No celność na W Z to jest temat tabu. Niby czołg jest uznawany za O P, niby super działo, ale czasem jak się wkurzy to działo, to nic nie idzie trafić, naprawdę. Ale teraz za to dla kontrastu taki trudny dosyć strzał w tego dwa pięć dwa, ale weszło, no wiecie, przez taką szczelinę. <laughs> Teraz się udało na szczęście. I zostało już sześciu przeciwników, a właściwie sześć żyć przeciwnikom, bo w tym trybie nie określa się <laughs> tej u góry liczby jako ilości przeciwników zawsze, tylko ilości ich żyć raczej, bo przeciwników zawsze mamy tylu sam, tyle, e, tyle samo, czyli siedmiu maksymalnie, a w tym przypadku to już dwóch. dwa pięć dwa się zrespił, no i widać, że troszkę sobie rzeczy nabrał. Ma, widzę, ten piorun łańcuchowy, ma nacięte pociski i ma inferno z tego co widzę, więc no jest groźny, jest zdecydowanie groźny i proszę bardzo, obrócił mnie, no to mnie trochę <laughs> zaskoczyło. Nawet nie, nie wiem dokładnie, jakie te wszystkie czołgi mają moce, nie nauczyłem się tego jeszcze, szczerze mówiąc, ale to jest taka wiedza, którą się nabywa w trakcie walki raczej, bo nie będę raczej siedział przed kompem i patrzył, o ten ma to, ten ma tamto i tak wiecie, parę dni aż się tryb skończy, no to bez sensu. No i Tortoise. Tortoise był na awku przez, nie wiem czy przez całą bitwę, czy w trakcie, ale on ma jeszcze jedno życie i teraz patrzcie, przy, przyjrzyjcie się uważnie, wszyscy zjeżdżają się na respa i teraz tylko kto będzie miał najlepszy refleks. Ja już tu pod spacją mam rękę, już się tylko szykuję, widzę, że mam spota, to tylko czekam i...
No, pojawia się Tortoise, momentalnie go zarażam i dostaję Inferno ode mnie, biorę wszystko, tysiąc osiemset H P dla mnie. No i wykazałem się tu najlepszym refleksem wśród moich przeciwników, no i się opłaciło. trzynaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt dziewięć obrażeń, to jest mój wynik w tej bitwie i patrzcie na zarobek, trzysta dziewiętnaście tysięcy za trzysta dziewiętnaście tysięcy właściwie za siedem minut gry, czyli tak jakby dwie normalne bitwy, a za dwie normalne bitwy nie zarobiłbym trzystu tysięcy, no trzystu dwudziestu. Za, za dwie bitwy zarobiłbym tak pewnie około y, dwustu, coś około dwustu tysięcy, no może, więc widzicie, ten tryb jest mega opłacalny, jeśli chodzi o zarobki. No i siedem zniszczeń, zobaczmy, jak to wyglądało w teamie. No druga osoba po mnie cztery tysiące pięćset, więc mogę śmiało powiedzieć, że głównie w tej bitwie byłem widoczny raczej ja <laughs> i zrobiłem największy wynik, więc tym bardziej super. No i co jeszcze mogę powiedzieć? No polecam tryb serdecznie, W Z-kę również do trybu polecam. Na dziesiątkach też jest, y, parę spoko maszyn, jak na przykład ten T dwadzieścia dwa nadaje się na ten tryb. Ja również lubię A M X trzydzieści B na ten tryb, ale no to już jest taki dosyć temat kontrowersyjny, bo A M X trzydzieści B jest uznawany za niektórych jako gówno, a za, ja go lubię. <laughs> Okej. Więc jeśli macie coś do ekspienia, zarabiania, to no korzystajcie póki możecie. Ten tryb na pewno powróci jeszcze w przyszłości, pewnie nawet nie raz. Ale wiecie, jeśli teraz jest taka okazja, to każdą trzeba wykorzystać. Okej, a ja już w tym odcinku się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.